Słuchajcie, wchodząc na maila o poranku zobaczyłem bardzo dziwną wiadomość. A mianowicie, account Grimace. Ja w ogóle nie wiem, na czym polega cały ten hype z tym Grimace'em, Grimace'em, nie wiem nawet, jak to się czyta, ale napiszcie mi w komentarzu, o co z tym wszystkim chodzi, bo ja byłem na wyjeździe tydzień, wracam, a tutaj takie coś. Hey, you recording games, maybe join on account Grimace. To po polsku ogólnie znaczy, że cześć, widziałem, że nagrywasz gierki, może chciałbyś dołączyć na konto Grimace'a. No i oczywiście poniżej klasycznie mamy maila, no i mamy hasło. Ja oczywiście nie mogę się powstrzymać, dlatego ja zaraz oczywiście odpalę sobie te konto i zobaczymy, co tam się skrywa. A ty zostaw łapkę w górę i subskrypcję. A więc znajdujemy się już w Minecrafcie, no i słuchajcie, oczywiście mnie najbardziej kusi, żeby wejść na światy single player, w których oczywiście dzisiaj mamy aż 5 światów i każdy z tych 5 światów trzeba byłoby sprawdzić, no bo zobaczcie, niektóre były odpalane dosłownie, no 2-3 lata, w sumie to już 4 lata temu, już zapomniałem, jaki mamy rok, ale patrzcie to, 2013 rok, odpalenie tych dwóch światów. Dobra, ja szczerze nie mam pojęcia, co na nich może być, ale może bez zbędnego przeciągania wejdźmy sobie na McDonalda. Słuchajcie, bo wszedłem na świat, no i jestem oczywiście tą postacią, patrzcie to! Mamy wgranego tego dziwnego skina. Jezus, jak ja wyglądam, w ogóle strasznie dziwnie to wygląda, ale patrzcie to, jesteśmy w jakimś McDonaldzie. Ogólnie cały ten hype z tego, co tam leciutko usłyszałem, wziął się z tego, że po prostu, no jest to tam, kurde, jakiś, nie wiem, zestaw w McDonaldzie i się go nie powinno pić. Patrzcie to, Big Mac, frytki, McFlurry, to jest chyba lody, to są Coca-Cola, no i Mac Salad, to nie wiem, to jest chyba jakaś po prostu sałatka, ale Jezus, my jesteśmy w ogóle w McDonaldzie! Teraz się w ogóle zorientowałem, że to jest tak naprawdę McDonald. Dobra, wyjdźmy sobie stąd. Ej, ej, nie jest on aż taki mały, chociaż w sumie, jeżeli chodzi o McDonalda, no to raczej jak widzimy gdzieś McDonalda w Polsce, czy chociażby nawet i za granicą, raczej te McDonaldy są większe. Patrzcie to, to jest parking chyba, ale taki strasznie mały. Nie, to nawet nie jest parking, to jest droga. I to nawet nie cała, tylko jej kawałek, a obok jest od razu wioska. No, trzeba przyznać, że ci villagerzy to na pewno mają tutaj stały prowiant, ale powiem tak, logo McDonalda zrobione szczerze takie, no dość okej, no nie będę oceniał, bo ja też nie wiem, czy ten Grimace nie napadnie mnie w nocy, ale chyba nie powinien. W każdym razie, jeżeli wejdziemy sobie tutaj, nic dosłownie dalej nie ma, czyli mamy po prostu piecyki, w których nawet nic totalnie nie ma, żadnego pożywienia, jakieś stoliki, gdzie naprawdę nawet nie da się usiąść, prawda, bo jak widzicie, no nie możemy tutaj siąść, więc to jest naprawdę dość akurat słaba kwestia, no i muszę przyznać, że ten świat akurat nie należy do najlepszych. Słuchajcie, ten świat wygląda jeszcze gorzej chyba niż poprzedni, bo zobaczcie, co to jest, w sensie lepiej, może nie, że gorzej, ale bardziej straszniej to o wiele, no bo patrzcie, patrzcie to, mamy tutaj dosłownie wszędzie jakiś gigantyczny budynek. W ogóle jak ja tak szybko latam, nie wiem, o co chodzi, what the hell, latam jakoś strasznie szybko, nie wiem, co to jest poodpalane, ale naprawdę jeszcze mam jakieś powolne opadanie, w każdym razie patrzcie, tam jest jakieś koło, które nie wiem w ogóle do czego prowadzi, może to jest jakiś portal, zaraz to sprawdzimy, ale tutaj mamy gigantyczną bramę, przez którą wchodzi się Aha, po prostu środka tutaj, ale tutaj nic takiego specjalnego nie ma. Dobra, ej, to jest akurat mega słabe, tutaj powinni się bardziej postarać. Wydaje mi się, że tutaj akurat, no to jest mega lipa, znaczy powinni się bardziej postarać. Ja w sumie nie wiem tak naprawdę, czy te zielone, te jakie zielone, fioletowe ludki się rozmnażają, czy nie? No bo raczej sam ten ludek tego nie zbudował, przecież to jest gigantyczna budowla i zbudowanie czegoś takiego zajęłoby, kurde, nie wiem, 50 lat, no minimum, no naprawdę, ja mówię to totalnie poważnie, jeżeli chodzi o survivala, bo ja sobie nie wyobrażam tego budować, ale w każdym razie mamy tutaj jeszcze jakąś małą taką pochodnię? Nie, to chyba nie jest pochodnia, to jest chyba po prostu jakiś słup, ale no ten słup w porównaniu do tego zamku to jest po prostu totalne nic, totalne zero, ale dobra, miałem sprawdzić te portale, czy da się tym przejść dookoła jakoś, nie wiem, wejdziemy w inny świat. Zaczął mi lagować mój Minecraft, który podleciałem, ale chyba nie. No nie, tutaj się nic nie dzieje, mamy powolne opadanie, to jest akurat mega lipa, ale wow. Budynek naprawdę mega sensowny, mega duży, mega fajny, ale co mi w nim przeszkadza, to to, że nie ma nic zrobionego w środku, czyli wiecie, jeżeli sobie to poniszczymy, prawda, oj, to jest w ogóle, o nie, to jest całe zabudowane w ogóle w tej terakocie, o nie, ale tutaj, patrzcie to, schodzicie na dół i macie taki widok, no przecież tutaj dało się zrobić tyle rzeczy, tutaj dało się zrobić takie piękne budowle, a nie jest zrobione totalnie nic, słuchajcie, to totalnie nic. Dobra, więc <laughs> o, powiem tak, aż się zakrztusiłem. Wychodzę z tego świata, bo naprawdę, o Jezus, ile to jest jeszcze bedrocka, dobra, no to już wiadomo, że to jest budowane na creative, okej, bo jeszcze tak myślałem, że jakiś survival może, ale jak już zobaczyłem teraz, się przyjrzałem, jest tutaj bedrock, no to faktycznie tutaj nie byłoby szansy zbudować tego na survivalu. Dobra, jest kolejny świat i jestem tutaj sam i słyszę w ogóle jakiś deszcz, więc możliwe, że jesteśmy na jakiejś pagórce. Dobra, słuchajcie, jest, zrespiłem się od razu w tym pokoju, no i patrzcie, mam tylko grass bloka. Jakieś takie, ja nie wiem, fioletowe rzeczy, nie wiem, nie wnikam, co to nawet jest, ale czekajcie, skrzynki, dobra, puste. Ta skrzynka też pusta, ta również, okej, wejdźmy sobie do góry, sprawdźmy, czy tutaj coś. Okej, ten pokój wygląda na taki dość zaawansowany, no nie wiem, no po prostu zwykła chata taka, gdzie po prostu mamy enchant, nawet to nie jest enchant, ten domek przypomina mi po prostu taki domek, nie wiem, baby Jagi, może coś w tym stylu, wiecie, nie ma tutaj po prostu żadnych takich rzeczy minecraftowych, są tylko rzeczy takie. Jezus, to jest gdzieś u góry, czekajcie. Co to? To jest jakiś zamek! Ej! Ja myślałem, że to jest wieża, w sensie byliśmy w wieży, a to jest tutaj dookoła, jest wszędzie zamek, patrzcie to! Ej, tu są łóżka, patrzcie. Captain's Quarters, ej, to jakichś kapitanów, kurde, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Ej, powiem wam tak, nie mam pojęcia, co ten Grimace, Grimnace, czy jak mu tam zwie, robi w tym Ej, to jest chyba jego tron. To jest chyba jego tron i to jest miejsce, w którym on sobie sprawuje, mi w ogóle cały Minecraft laguje, ale wow! Jak to ładnie wygląda, w sensie No tak, trochę smutny, ale ten dół, no patrzcie, ej, no tutaj nie można się do niczego przyczepić, nawet mamy jakiś kominek, jakieś siedzenia. Ej, no bardzo fajnie to wszystko tutaj dookoła wygląda. W dodatku, jeżeli przejdziemy sobie tutaj, widzę, że też wszędzie jest zastosowany motyw tych dywanów, a jeżeli wyjdziemy sobie stąd, kurde, ale laguje przez ten też, ja nie mam tutaj dostępu do komend, więc nie jestem w stanie go wyłączyć chyba nawet. Ej, wy w ogóle nie słyszycie chyba dźwięku gry! Dobra, teraz powinniście już słyszeć też grę, bo ja po prostu z tym deszczem tutaj nie wytrzymałem, ale też by było to bez sensu, gdybyście tego nie słyszeli, oczywiście tego, co ja tutaj czuję. Dobra, patrzcie to. Mamy tutaj całkowicie wielki budynek, a w dole jest zejście do jakiejś kopalni. Ej, dobra, jako że mam creative'a, pozwolę sobie tutaj po prostu wlecieć. Aha, i tu jest wejście. Ej, dobra, to spodziewałem się czegoś szczerze o wiele, o wiele lepszego. Naprawdę, to mi się wydawało, że będzie tutaj coś. Mamy w sumie jeszcze jakiś statek. Dobra, sprawdźmy jeszcze ten statek. Może on, chociaż no i tak, ta budowla jest dość sensowna, no nie będę narzekał. Ale dobra, sprawdźmy jeszcze ten statek, bo może na nim coś będzie. W ogóle strasznie tutaj wszystko laguje. Dobra, włażę. Okej, i nie mamy tutaj dosłownie nic poza jakimiś kajutami. Dobra, czyli po prostu jest to zwykły, najzwyklejszy statek dla jakiegoś pirata. Ogólnie to wygląda jak taka mapa piratów, nie? Że tam u góry taki zamek jakiś, tak było coś tam napisane od kapitanów, więc może po prostu jest to taka przystań kapitańska. No ale co to ma wspólnego z tym kurde fioletowym stworem, jak on się tam nazywa? No to ja nie mam pojęcia, naprawdę nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Wydaje mi się, że może to być jakieś połączenie, ale to byśmy musieli szukać bardziej tutaj w naszych oczywiście kochanych widzach, czy wy widzowie byście wiedzieli, o co tutaj chodzi. W skrzynce nie mamy nic, mamy tylko dosłownie te inwentory, czyli te właśnie rzeczy, które raczej nam się nie przydadzą. Też tutaj te Purple Dye, to też się nam po prostu totalnie nie przyda. Dobra, słuchajcie, ja stąd wychodzę, bo nie wiem, o co tutaj chodzi, a zostały nam tylko dwa światy w dzisiejszym odcinku. Okej, to ja już po prostu totalnie nie mam pojęcia, bo tak, mamy statek, a nad nim jest wielkie M, symbolizujące chyba McDonalda. I to już po prostu dla mnie jest totalnie dziwne, bo to już totalnie nie mam pojęcia. Drive-thru, okej, dobra, to jest parking. To jest samochód? Nie, to jest drive-thru! Ej, daj mi cheeseburgera, bo maka... No dobra, on mi raczej nic nie da, chyba mnie nie lubi. Dobra, weźmy sobie tutaj, okej. Mamy tutaj jakieś krzesła, jakieś tutaj rzeczy. Jezus, ile cen! Chilled meat 003, wszystko za 0,3, za 3 centy, wszystko co jest takie tanie. Od kiedy McDonald's jest taki tani? Od chyba nigdy dosłownie. A, i tutaj też takie ceny, ta? A tu coś mamy? O, jest jakieś mięso, ale ono się nam chyba raczej nie przyda. Dobra, ej, powiem wam tak, wejdźmy do góry, bo tutaj chyba jeszcze coś się skrywa. Wszędzie napisane meat, czyli to po prostu znaczy mięso, ale to chyba nie jest to, czego tutaj szukamy. Tu coś jest, jakiś schemacik, tak? Kurde, to coś otwiera. Ale nie wiem co, nie wiem, co to otworzyło, to coś tutaj u góry, czy nie? Dobra, tu wszędzie jest właśnie ta napisane, że ta porcja kosztuje 0,03, ale czemu?
Co tutaj w ogóle chodzi? Ej, ja naprawdę, ja totalnie nie ogarniam tego uniwersum, widzowie, weźcie dajcie znaka, o co w tym wszystkim chodzi. Ej, dobra. To jest naprawdę fajny statek, ale nie rozumiem, dlaczego on znajduje się, nie wiem, to jest połączenie statku z McDonaldem, ale po co? No i mamy przed nami ostatni świat i jest to po prostu totalny McDonald's, ale może w środku kryje się jakiś sekret. Dobra, wejdźmy sobie na spokojnie do środka, mamy pełno kaktusów i jakieś drzewa. Jesteśmy ogólnie na świecie płaskim, więc tutaj raczej nic dookoła nas nie będzie ciekawego czekać, ale dobra, mamy świat płaski i jest otwarty McDonald's specjalnie dla nas i jest strasznie dziwnie zrobiony, w sensie... A, bo my weszliśmy od strony kuchni, dobra, czyli od tej strony, której nie powinniśmy chodzić, to w takim razie nie wiem, co ja tutaj robię. Wejdźmy od strony bardziej klienta, bo ja raczej właśnie takim klientem jestem, a nie raczej kucharzem. Dobra, a więc tak, tu się podchodzi, tu się zamawia, tutaj pewnie są te symbole z zamówieniem, tutaj jakieś napoje, że można sobie nalać, choć w sumie w Macu tak nie jest, tylko w KFC, no ale dobra, nieważne. A tutaj dookoła wszędzie stoiska z siedzeniami, jakiś kibel jeden, pewnie drugi, okej, że damski, damski, męski, a tutaj, o, to są te tory zabaw dla dzieci, wiem co to jest, ale nie da się wejść niestety do tego, kurde, na Brookhaven też jest coś takiego, dobra, ale nie da się niestety tutaj wejść, no okej, czyli mamy tutaj takiego typowego McDonalda, jest o wiele lepiej wykonany od poprzednich, bo te poprzednie były naprawdę dość słabej jakości, a to mi się o wiele bardziej podoba, to nawet do takiego McDonalda mógłbym przyjść, no ale dajcie znaka, czy wy bylibyście w stanie przyjść do takiego Maka o 3 w nocy, bo ja na przykład o 3 w nocy nie chciałbym tam spotkać tej strasznej fioletowej postaci.